Jeszcze raz, bo nagrałam ten sam materiał niestety bez głosu, a bardzo bym chciała, żeby ta wiedza poszła w świat. Także jeszcze raz się przedstawię. Mam na imię Zuzanna Woźniak, jestem dietetykiem klinicznym i w swojej praktyce głównie pracuję z kobietami z zaburzeniami hormonalnymi i metabolicznymi, a moim celem jest tu przekazywanie wiedzy w sposób łatwy, ale wciąż merytoryczny i zrobimy to dzisiaj to właśnie w taki sposób. Tytuł naszej audycji to Mikrobiota i jelita, jak testosteron może spaść o trzydzieści dwa procent i tak jak wspominałam, niekoniecznie mogą ucieszyć się z tego mężczyźni, ale kobiety z P C O S jak najbardziej, u których nierzadko dochodzi do nadmiaru androgenów, co manifestuje się poprzez przetłuszczające, wypadające włosy, poprzez trądzik, tłustą skórę, poprzez hirsutyzm, czyli nadmierne owłosienie w takich męskich sferach jak wąsik, plecy, twarz, okolice pępka czy sutków. I właśnie modyfikacje w zakresie stylu życia, diety, aktywności i odpowiedniej suplementacji, i dzisiaj będziemy mówić o suplementacji w zakresie probiotyków, może przynieść tak spektakularne efekty. Także jeżeli ktoś jest teraz na czacie i mógłby dać znać, czy wszystko jest ok, jest głos. Bardzo, bardzo się cieszę. Jak dobrze, że, że słychać. Ja również się cieszę, że słychać i cieszę się, że też sprawdziłam ten czat, także serdecznie Wam dziękuję. Gdyby były pytania, to proszę śmiało zadawać, a ja w takim razie przechodzę do, jeszcze raz do omawiania badania. I jest to badanie, które było przeprowadzone na kobietach. Skuteczne obniżenie testosteronu i masy ciała u kobiet z P C O S przy zastosowaniu modyfikacji diety i aktywności, aktywności i probiotyków. I teraz napomknę, czym jest w ogóle P C O S. P C O S jest to zespół policystycznych jajników, jest najczęstszą endokrynopatią doty-, doty-, dotykającą kobiet w wieku reprodukcyjnym i może być jedną z najczęstszych przyczyn niepłodności, uwzględnia zaburzenia owulacji i lub miesiączkowania, hiperandrogenizm wspomniany, czyli nadmiar tych hormonów tak zwanych męskich, w tym testosteronu, i ob-, czy obraz policystycznych jajników. I diagnozę stawia lekarz na podstawie tych kryteriów i trzeba spełnić dwa z trzech, aby była postawiona diagnoza. Jeżeli chodzi o otyłość, to jest jedną z najczęstszych chorób współistniejących z P C O S, dlatego tak warto trzeba, tak, tak dużą uwagę u kobiet z P C O S przywiązuje się też do normalizacji masy ciała, która też samoistnie może doprowadzić do regulacji hormonów, w tym właśnie obniżenia testosteronu. Otyłość występuje, proszę Państwa, niemal trzykrotnie częściej u kobiet z P C O S niż u zdrowych pacjentek. Co więcej, P C O S wiąże się z szeroką gamą zaburzeń metabolicznych, w tym insulinoopornością czy dyslipidemią. I dyslipidemia to jest to, o czym mówi Dawid bardzo dużo i na swoim kanale, i tutaj dodaje materiały, czyli zaburzenia w gospodarce i cholesterolu L D L, nie H D L, czy cholesterolu całkowitego, który też będzie pokłosiem oczywiście zaburzeń w poszczególnych frakcjach i warto to monitorować, warto to kontrolować, bo wysoki cholesterol niekoniecznie jest taki dobry. Wiele chorób, w tym miażdżyca, rozwija się latami, także warto o swoje zdrówko dbać i tego nie ignorować. I wracamy w takim razie do badania. Było to badanie randomizowane i oceniano, czy stosowanie suplementacji probiotykami, a w tym kontekście su-, synbiotykiem, w połączeniu z modyfikacją stylu życia doprowadzi do większej redukcji masy ciała i spadku testosteronu u kobiet z nadwagą i otyłością z P C O S. W badaniu wzięło udział sześćdziesiąt pięć kobiet z P C O S, z B-, z B M I powyżej dwudziestu pięciu, czyli wskazuje nam to, że wszystkie kobiety wykazywały nieprawidłową masę ciała, czyli otyłość lub nadwagę i były w wieku około trzydziestu lat. Obie grupy otrzymały identyczne, to jest bardzo ważne, że obie grupy otrzymały takie same, e, zalecenia w modyfikacji stylu życia, obejmujące dietę i schemat ćwiczeń. Jeżeli chodzi o dietę, to, em, ogranicza-, było ograniczanie spożycia kalorii, była to dieta redukcyjna ze względu na nieprawidłową masę ciała, od tysiąca czterystu kalorii do tysiąca ośmiuset na dobę na podstawie analizy składu ciała, a także indywidualnie, em, a także było dostępne indywidualne doradztwo w zakresie doboru składu pożywienia i wyklucze, i też, em, należało wykluczyć alkohol. Pacjentki w grupie placebo otrzymywały cztery kapsułki placebo dziennie, a te, które dostawały probiotyk, a konkretnie symbiotyk, otrzymywały, yy, otrzymywały ten probiotyk. Ja go pokażę, bo wiele osób jest, yy, wzrokowcami. Jest to produkt dostępny w aptekach i jest to probiotyk, który nazywamy symbiotykiem. Dlaczego? Ponieważ on łączy w sobie szczepy bakteryjne i pożywkę, czyli prebiotyki. Można sobie tak wyobrazić, że bakterie prebiotyczne to są te takie nasionka, a pre-, prebiotyki to jest nawóz, którym podlewamy te nasionka, żeby one mogły rozkwitnąć. I tak sobie możemy wyobrazić, czym jest symbiotyk, czyli połączenie nasionka i nawozu, czyli probiotyk, bakterie i prebiotyk, pożywka. I właśnie ten probiotyk był stosowany przez dwanaście tygodni, czyli trzy miesiące. I co się okazało? W grupie probiotyku zanotowano spadek masy ciała i obniżenie B M I o osiem procent i był istotnie większy niż w grupie kontrolnej. To już jeden etap tutaj, że spadek masy ciała był większy. Towarzyszyło również istotne zmniejszenie obwodu talii, bioder i ud, co jest też dobrym wyznacznikiem wskazującym na poprawę takich funkcji metabolicznych. I teraz spadek poziomu całkowitego testosteronu zaobserwowano u pięćdziesięciu procent, czyli u pięćdziesięciu trzech, czyli ponad połowy kobiet w grupie placebo, czyli sam spadek masy ciała w grupie placebo doprowadził już do spadku testosteronu w przypadku kobiet z otyłością i nadwagą. Natomiast jednak w tej grupie, która dodatkowo przyjmowała te cztery kapsułki probiotyku, zauważono spadek testosteronu u dziewięćdziesięciu procent kobiet. Ważnym wnioskiem z niniejszego badania jest obserwacja, wyświetlę to badanie, jest obserwacja obniżenia poziomu testosteronu w grupie placebo o sześć procent, co było nieistotne statystycznie, natomiast w grupie probiotyku poziom testosteronu spadł o tytułowe trzydzieści dwa procent. I tutaj grupa z probiotykiem uzyskała również istotny wzrost siarczanu dehydroepianoandrostendionu i spadek trójglicerydów, a spadek trójglicerydów też wiąże się z poprawą funkcji metabolicznych, także świetny efekt. Głównym wnioskiem tego badania jest obserwacja, że suplementacja probiotykiem znacząco zwiększyła wpływ modyfikacji stylu życia na utratę wagi już po trzech miesiącach interwencji. Zarówno otyłość, jak i P C O S charakteryzuje się dysbiozą mikrobiomu jelitowego, w związku z tym jest prawdopodobne, że suplementacja probiotykami może przyczyniać się do zmniejszenia masy ciała i testosteronu poprzez właśnie tą modulację mikrobioty, ale należy podkreślać, że podstawę stanowi trwała modyfikacja stylu życia, od tego nie uciekniemy, co wciąż stanowi największe wyzwanie, aby właśnie przy tej modyfikacji zostać. I jeżeli chodzi jeszcze o kilka słów, to sam probiotyk nie spowoduje spadku testosteronu. Nie warto interpretować tego badania w ten sposób, że zastosowanie probiotyku doprowadziło do spadku testosteronu. Bardziej było to pośrednie działania, że probiotyk poprzez jelita, poprzez modulację mikrobioty jelitowej, a tym samym poprawę funkcji metabolicznych, doprowadził do tego, że te hormony, że ten testosteron spadł. Doprowadził też do zwiększonej utraty masy ciała, a już utrata masy ciała w przypadku otyłości czy nadwagi zwiększa nam wrażliwość receptorów, zwiększa insulinowrażliwość, czyli poprawia wszystkie funkcje metaboliczne i hormonalne, stąd właśnie takie zastosowanie, czyli sam probiotyk nie obniży testosteronu, to jest to, co podkreślali badacze, trzeba zastosować również modyfikację stylu życia, połączyć i być w tym takim konsekwentnym i utrzymywać te zmiany długoterminowo, a żeby zobaczyć te efekty, to co najmniej trzy miesiące warto taką modyfikację diety i suplementacji wprowadzać. Teraz się udało nagrać z głosem, także bardzo dziękuję za danie znać. Nie widzę pytań na czacie, także serdecznie Wam dziękuję. Odsłuchajcie w wolnym czasie, dbajcie o swoje zdrowie i do zobaczenia, dobrego dnia.